Hej, Paweł z tej strony. Dotarłem tam, gdzie chciałem, prawie. Pogoda jest trochę z dupy, kropi deszcz, jest zimno. Idziemy biegać. No i tak, biegnę sobie jakieś 20 parę minut jak na razie z moich 2 godzin i wylądowałem w takim oto miejscu. Am I going to sleep or not? <laughs> Dobra. Dla osoby, która zupełnie nie biega albo dopiero zaczyna bieganie, przebiegnięcie tych 42 km to się wydaje jakiś kosmos. Ale jak się okazuje, nie jest wcale takie trudne. Chciałem sprawdzić, czy się naprawdę nagrywa. Trening pod maraton. Plan treningowy jest bardzo prosty. Nie zrozumcie mnie źle, to nie znaczy, że on jest łatwy, ale nie ma tam nic skomplikowanego.
Przede wszystkim, jeżeli macie problem z przebiegnięciem pół godziny bez przerwy, to jednak polecałbym zacząć od jednego z programów, albo biegać 40 minut, albo angielski program Couch to 5K. I tutaj też nie ma co wydziwiać. To są dobre, sprawdzone programy i bardzo wiele osób dzięki tym programom ruszyło dupę z kanapy, coach, i zaczęło biegać. Problem polega na tym, że niektóre osoby są dość niecierpliwe i na przykład trzeci tydzień nie idzie, więc stwierdzają, dobra, ten program jest nie dla mnie, zróbmy inny. To jest najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić, bo bieganie i kondycja wymaga cierpliwości. Jeżeli chcecie stać się świetnymi biegaczami w ciągu tygodnia, no to musicie poznać ojca Tony'ego Starka. Niech wam strzeli coś i zrobi z was kapitana Amerykę, bo inaczej się nie da. Więc jeżeli na którymś z tych programów się zawiesicie i po prostu nie będzie szło, nie przerywajcie tego programu, tylko powtarzajcie ten sam tydzień do momentu, aż możecie przejść do następnego tygodnia. Czyli jeżeli w tygodniu czwartym jest powiedziane 6 razy 3 minuty biegu plus 3 minuty spaceru, powiedzmy, a w tygodniu piątym jest 6 razy 4 minuty biegu i 4 minuty spaceru. Jeżeli nie jesteście w stanie zrobić 4 minut, nic nie szkodzi, nie ma się co poddawać, tylko powtarzać tydzień czwarty tak długo, aż tydzień piąty wejdzie. I wtedy możemy myśleć o maratonie. Tak jak mówiłem, dla wielu osób dystans straszny. Ja pamiętam, że jak biegłem swoją pierwszą połówkę, to wcześniej maksymalnie przebiegłem tylko 15 km, więc nie wiedziałem, co się stanie. Gdy biegłem pierwszy maraton, totalnie spieprzyłem drugą część, ale to nieważne. O co chodzi?
Przede wszystkim trzeba sobie ustalić datę tego maratonu wystarczająco w przyszłości, by móc się do niego przygotować. Jeżeli tyle to skończyliście jeden z tych początkowych programów i coś tam biegacie, to chcecie przebiec maraton za 2 tygodnie, no to sorry, to się nie da. Standardowo programy pod maraton to jest 16 albo 20 tygodni. Jeżeli wam się wydaje, że 16 tygodni to jest dużo, to sobie pomyślcie, że w planie treningowym przeważnie jest jeden długi bieg na tydzień, więc 16-tygodniowy plan treningowy oznacza, że musicie iść na dłuższy bieg 16 razy. Jeżeli to jest dużo, no to nie wiem, może maraton nie jest dla ciebie. Może szachy będą lepsze. Więc nie potrzeba wam żadnych programów z internetu, szczególnie płatnych programów z internetu. Co wystarczy? Podstawy matematyki. Chcemy generalnie dojść do sytuacji, w której możemy biec jakimkolwiek tempem przez około 3 godziny. Maraton przebiegnięty wolnym tempem to jest jakieś 4,5, bliżej 5 godzin. Więc jeżeli możemy na luzie biec 3 godziny, to w dzień zawodów nam to wystarczy. Jeżeli chcemy być szybcy, to w 3 godziny zrobimy ponad 30 km, to też nam na zawody wystarczy. Więc chcemy biec 3 godziny. 3 godziny to z tego co pamiętam to jest 180 minut. Nasz najdłuższy bieg przed maratonem chcemy zrobić 2 tygodnie przed maratonem, także potem mieć 2 tygodnie na odpoczynek i przygotowanie formy na zawody. Więc 2 tygodnie przed maratonem robimy 3-godzinny bieg. Tydzień wcześniej odejmujemy 10%, czyli ze 180 minut robi nam się 160 minut, czyli mamy przebiec 2 godziny 40. Tydzień dalej odejmujemy 10%, ze 160 minut to jest 145 minut powiedzmy, 145 minut to jest 2,25. I tak schodzimy tydzień w tydzień, minus 10%, aż dojdziemy do etapu 16 razy na 16 tygodniu, czyli 14 razy procent składany mniej. Ja teraz idę, nie mam głowy do aż takiej matematyki, ale to wyjdzie poniżej godziny, spokojnie poniżej godziny. Więc nagle okazuje się, że zaczynamy z poziomu, jaki znamy. Zaczynamy z poziomu, na jakim potrafimy biegać. To jest jeden z naszych składników. Przez te 14 tygodni 10% zwiększenia w każdym tygodniu. Zimno. I to wszystko. Przeważnie jest to dla większości osób weekend, z tego względu, że wtedy mamy czas. Więc mamy jeden bieg. Drugi z naszych biegów to powinien być luźny bieg między 40 minut a godzinę. Na początku może być troszeczkę krótszy, ale radziłbym zrobić 40 minut do godziny, nawet jeżeli ma to być spacer przeplatany z biegiem. Nie patrzymy na serducho, nie patrzymy na tempo. Jedyne, na co patrzymy, to fakt, by ten czas aktywności był w pobliżu godziny. Początkowo będzie troszeczkę trudno, ale po kilku tygodniach to jest naprawdę luźny bieg. Bez większego problemu. To jest nasz drugi bieg. Trzeci bieg. I ten bieg powinien być... Thanks. Hey. Jak się zabiję kiedyś. Ten bieg powinien być koło wtorku. Jeżeli robimy weekend. Wtorek, środa. Tak by te nogi sobie odpoczęły, ale żeby ich nie dojechać na sam początek, więc luźny bieg. Wtorek, środa. Następny trzeci bieg w tygodniu to jest bieg techniczny.
Bieg, w którym dystans nie ma znaczenia, w którym biegniemy tak naprawdę 20 minut tylko, 25. Bieg polega na tym, że robimy 10-15 minut rozgrzewki, 10-20 minut techniki, 20 minut biegu luźnego, zrelaksowanego biegu, gdzie po prostu dbamy o technikę, tylko co nam w głowie, i kilka sprintów, 15 sekund. To wszystko. Będę wrzucał filmiki z kolejnych biegów technicznych, więc możecie sobie je sprawdzić. To jest nasz trzeci bieg i czwarty bieg, który możecie dołożyć w trakcie programu, czyli niekoniecznie od samego początku. To są powtórzenia podbiegów pod górkę. Znajdujemy sobie górkę, w której jest kilka min, którą możemy pokonać powiedzmy w 3 minuty. Robimy rozgrzewkę, po czym robimy 5 powtórzeń pod górę, 5 zbiegów. To wszystko. I mamy plan. Koniec. Nic więcej nie potrzeba na pierwsze zawody. Ten plan zadziała na półmaraton tak samo. Na 10 km nie do końca, bo na 10 km warto jest jednak dołożyć troszeczkę więcej treningów, gdzie dbamy o prędkość, ale od półmaratonu w górę zadziała. Tyle. Niezależnie od tego, czy celujecie w 4 godziny, w 5 czy 6, to wam wystarczy. Jeżeli chcecie więcej, to między tygodniem czwartym a 12 można dorzucić kolejny bieg, piąty, albo siłownię. Jeżeli macie siłę na przysiady, martwy ciąg, te ćwiczenia z wolnymi ciężarami, pełnozakresowe, wielostawowe, to polecam. Jeżeli nie, to co zrobicie, to będzie dobre. I to jest koniec planu. Ja tymczasem chciałem wam pokazać troszeczkę, jak wygląda bush i zima w Nowej Zelandii.
Niestety ta ścieżka, którą teraz idę, próbuję biec, jest dosyć kręta i niewiele widać. No cóż, ładne widoczki będą kiedy indziej pewnie. Ale ja na te długie biegi przeważnie wybieram właśnie offroad, bo po prostu tak bardzo nie obciąża nam nóg. Więc na dzisiaj tyle ode mnie. Zostawię jeszcze chwilę kamerę. Może coś się fajnego nagra. To wszystko. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat tego planu, o którym mówiłem, jeżeli powiedziałem coś bardzo głupiego, albo tylko trochę głupiego, jeżeli chcecie mi powiedzieć, że świetną robotę robię, komentarze zostawcie pod filmem. W przyszłym tygodniu postaram się wrzucić drugi film treningowy, a tymczasem biegnę dalej. U mnie w planie dzisiaj 2 godziny aktywności. Nic kosmicznego, ale po tych górkach to trochę się wymęczę. Zaczyna niestety padać deszcz, ale z cukru nie jestem, pomimo że go jem w ilościach masakrycznych, więc może się nie rozpuszczę. Czołem.
I czasem tak sobie człowiek biegnie, nic nie widać, nic nie widać i nagle urywa dupę. To jest Piha. Najlepsza chyba plaża dla surferów w Nowej Zelandii, a przynajmniej tutaj w okolicach. Tam dzisiaj nie dobiegnę, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda.